Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek Daily trzysta sześćdziesiąt. Dzisiaj będziemy kontynuować troszeczkę od innej strony temat, który poruszyliśmy dwa odcinki temu, kiedy mówiłem o tej fałszywej produktywności, o tym, że nie zawsze trzeba być produktywnym, że trzeba też umieć czerpać fun z tego, co się robi i tak dalej. I że tak naprawdę w życiu nie chodzi tylko o tą produktywność. Swoją drogą mówiliśmy też wczoraj o tym przy okazji rozmawiania na temat szczęścia, że szczęście też nie wynika wcale z osiągania jakichś celów, z tego wynika satysfakcja bardziej, a szczęście to jest bardziej droga niż cel sam w sobie. Ale zanim przejdziemy do tematu produktywności i nieproduktywności, to wspomnę tylko o tym, o czym zapomniałem wspomnieć totalnie wczoraj, że uruchomiłem taką stronkę, na której można wpłacać dobrowolne datki na zasadzie wsparcia tego projektu. Jeżeli podoba Ci się ten projekt, chcesz w jakiś sposób go wesprzeć, to możesz wejść na tą stronkę Buy Coffee to i mi jako twórcy wpłacić dowolną kwotę, jaką uznasz, że chcesz wesprzeć po prostu ten projekt. To nie jest coś w zamian za co coś otrzymasz, bo jeżeli tego nie zrobisz, to i tak będziesz mógł oglądać te filmy. Jeśli to zrobisz, również będziesz mógł oglądać te filmy. To jest po prostu dobrowolne wsparcie. Dobra, i teraz przechodzimy do tematu. Więc jeżeli chodzi o tą produktywność i nieproduktywność, to na przykładzie dzisiejszego dnia mogę powiedzieć Ci, podać Ci taki tip, że nadal męczy mnie jeszcze trochę choroba i postanowiłem sobie, że dzisiaj raczej nie będę atakował jakichś ciężkich projektów, pracy nad kursami, jakichś takich zaawansowanych rzeczy, bo po prostu nie mam na to siły. No i mam opcję albo nie robić nic, czyli całkowicie odpuścić, odpocząć sobie, co też jest ok, bo nie zawsze musisz być produktywny. Jeżeli tak jak mnie męczy cię akurat jakieś choróbsko, no to warto dać sobie czas na odpoczynek. Tyle, że ja lubię swoją pracę, a po drugie, jeżeli prowadzisz biznes, każdy, kto prowadzi biznes, doskonale wie, że zawsze jest coś do zrobienia, zawsze jest ta lista piętrzących się spraw do załatwienia. Część z nich odkładasz na później, bo są mało ważne, część z nich odkładasz na później, bo nie masz kiedy się nimi zająć, a część już jest dawno przeterminowana i po prostu kiedyś trzeba je w końcu zrobić. No więc w momencie, kiedy wiesz, że nie masz siły na to, żeby mierzyć się z czymś trudnym, no bo źle ci się myśli, masz gorączkę, męczy cię kaszel i tak dalej, albo masz jakiś wolniejszy dzień, w którym i tak nic nie planujesz, chcesz sobie zrobić coś luźniejszego, to może warto wtedy właśnie zająć się tą całą listą piętrzącej się drobnicy. No i ja tak właśnie dzisiaj zrobiłem. Trochę sobie odpocząłem, trochę sobie pograłem w gry, No i postanowiłem, że zajmę się przez kilka godzin całą tą drobnicą. Czyli wziąłem po prostu proste zadania, te, które normalnie odłożyłbym na później, nie? Bo w momencie, kiedy na co dzień staramy się gonić za tą produktywnością, no to najważniejsze jest to, żeby wybierać zadania trudne, te ważne, które prowadzą nas do realizacji naszych celów. No i to jest ok, tylko że w pewnym sensie odrzucamy całą tą drobnicę. I ta drobnica niestety, ale ona się gdzieś tam kumuluje. To nie są rzeczy wagi życia i śmierci, bo jak ich nie zrobisz, to nic się nie stanie, ale gdzieś tam zajmują Ci te zasoby umysłu, bo cały czas masz z tyłu głowy, że coś sobie obiecałeś, coś miałeś posegregować, coś miałeś posprzątać, coś miałeś, nie wiem, wymyślić sobie, podsumować, posprzątać jakieś maile, przeczytać jakieś artykuły, które odłożyłeś na później, pootwierałeś jakieś zakładki w, na przykład w Google Chrome i masz pięćdziesiąt rzeczy, które miałeś tam sobie sprawdzić. Ja na przykład miałem kilkanaście narzędzi A I do przetestowania, które miałem sobie przetestować, ale nigdy nie mam na to czasu. I tak dalej, i tak dalej. I jest mnóstwo takich rzeczy, które po prostu wymagają jakiejś tam uwagi. I w normalnych dniach, kiedy staram się być produktywny, po prostu nie mam na nie czasu i świadomie odkładam je na później po to, żeby zajmować się tym, co jest ważne. Ale kiedy przychodzi taki dzień, w którym na przykład dzisiaj pisanie artykułu nie ma żadnego sensu, bo będę siedział nad nim kilka godzin i wymyślę najwyżej średni artykuł. Praca nad kursem nie ma żadnego sensu, bo będzie mi to schodziło dużo dłużej niż by zeszło normalnie. Nie mogę nagrać raczej audio, bo głos mam taki nie za bardzo, e, wyglądam też średnio, więc no, jedyne co mogę zrobić, to pracować nad czymś mało istotnym. No i mogę sobie przygotować właśnie taką listę tej drobnicy i odhaczać te tematy jeden po drugim. I co to daje? Po pierwsze, pozbywam się tej listy piętrzących się spraw, które mam gdzieś tam z tyłu głowy. Po drugie, każde takie jedno skreślone zadanie z listy daje mi jakąś tam motywację do przodu. I kolejna rzecz, która jest tutaj ważna, to to jest to, że w momencie, kiedy czujesz jakiś opór przed robieniem ważnych zadań, to bardzo często właśnie uciekasz w te takie drobnostki. I w momencie, kiedy masz tą pietrzącą się listę spraw, setek spraw, które musisz załatwić, no to wtedy łatwo jest coś wybrać, nie? Łatwo jest coś uciekać. W momencie, kiedy zredukujesz tą listę, to tak jakby redukujesz sobie opcję uciekania w coś łatwego. Czyli wyobraźmy sobie to na tej zasadzie. Masz worek, z którego możesz wylosować zadania. dziesięć jest trudnych, sto jest łatwych. Więc losujesz sobie jedno zadanie trudne, stwierdzasz, że okej, zajmę się tym. Ale później drugie zadanie, które losujesz, jest bardzo trudne. Więc myślisz sobie, dobra, mam dziewięćdziesiąt zadań łatwych, więc ucieknę w coś innego, nie? Więc jak z tych dziewięćdziesięciu skreślisz połowę, to masz połowę mniej szans na to, że, że będziesz chciał w coś uciec, nie? Wiesz, o co mi chodzi? To jest po prostu redukowanie sobie tej, tej możliwości dróg ucieczki.
I kiedy przychodzą takie dni, kiedy czujesz się właśnie niezbyt produktywnie, niezbyt na siłach, żeby coś zrobić, to nie musisz od razu rezygnować całkowicie z pracy, choć odpoczynek też jest ważny oczywiście, ale w momencie, kiedy wiesz, że cały czas masz z tyłu głowy te wszystkie rzeczy, że powinieneś kiedyś zrobić jakieś tematy, poprawiać jakieś teksty na stronie, przygotować jakieś nowe, nie wiem, rzeczy, posegregować coś, uporządkować, to właśnie może warto przeznaczyć sobie jeden, dwa czy trzy dni. Nie chodzi, że to tylko wtedy, kiedy jesteś chory, tylko po prostu w momencie, kiedy wiesz, że ta liczba spraw się gdzieś tam piętrzy, to możesz po prostu sobie zrobić takie dwa, trzy dni na to, żeby odrzucić wszystko, co ważne, a zająć się tylko drobnicą, zredukować tę listę piętrzących się spraw do jak najmniejszej liczby, zyskać takiego kopa motywacyjnego, bo te rzeczy zazwyczaj skreśla się szybko, one są bardzo przyjemne, nie wymagają dużo energii i jak skreślisz dziesięć, piętnaście, dwadzieścia takich zadań, to czujesz się naładowany energią do tego, żeby zacząć coś trudniejszego. I to jest też taki myk, że w momencie, kiedy tracisz tą motywację, tracisz jakiś tam zapał, dyscyplinę, pojawia się ogromny opór, to że nie, niekoniecznie musisz się rzucać na coś trudnego, tylko możesz tak jakby rozpędzić się na tych łatwiejszych zadaniach. Tak jakbyś mm, grał w grę i masz, nie wiem, stu mm, jakichś łatwych przeciwników do pokonania, zanim zaczniesz mierzyć się z prawdziwym bossem, nie? To jest taka rozgrzewka. I tak samo tutaj możesz rozpędzić się na tych łatwiejszych zadaniach po to, żeby zyskać tą motywację, zyskać ten napęd, poczucie postępu i tak dalej, yy, zadowolenie z siebie samego i ruszyć na coś trudnego już właśnie z takim rozpędem. Bo w momencie, kiedy właśnie dbamy o tą produktywność, to cały czas gdzieś tam spychamy te rzeczy, a one nie znikają niestety, tylko one gdzieś tam cały czas są. I satysfakcja z tego, że w końcu zrobisz coś, co odkładałeś od miesiąca, obojętnie czy odkładałeś to, bo prokrastynujesz, czy odkładałeś to dlatego, że mm, świadomie wiedziałeś, że to nie jest ważne, to mimo wszystko, jak to skreślisz, czujesz się z tym fajnie, że w końcu to zrobiłem. Miałem uporządkować jakieś faktury, nigdy mi się nie chciało tego zrobić. Nie jest to sprawa życia i śmierci, ale jak to uporządkujesz, czujesz się wspaniale z tym, że w końcu to zrobiłeś. I o to właśnie w tym chodzi. A to są rzeczy, które nie są wymagające energetycznie i możesz je zrobić nawet wtedy, kiedy masz luźniejszy dzień, kiedy to nie jest jakaś taka wielka praca i kiedy mm, nawet czujesz się gorzej, tak jak ja dzisiaj. Więc taki mały tip być może Ci się przyda. Nawet w tej nieproduktywności można znaleźć jakąś produktywność po to, żeby później było Ci w kolejnych dniach troszeczkę łatwiej zabrać się za to, co jest naprawdę ważne. No i to myślę, że wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie o tym, że jeżeli podobał się Wam ten film, to można kliknąć łapkę w górę. To bardzo pomaga mi robić zasięgi. Można napisać jakiś komentarz. No i oczywiście zapraszam do subskrybowania tego kanału, a jeśli bardzo Wam się podoba to, co robię, to możecie wejść na Buy Coffee tu i wpłacić jakiś dowolny datek. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!